Dawaj te nogi, jest!
A uczniowie naszych szkół mają naprawdę godne warunki realizacji pasji sportowych, mają godne warunki do treningu. Cieszę się bardzo, że gmina Prudnik buduje reprezentacyjny obiekt, można powiedzieć, dla całego powiatu prudnickiego, gdzie umiejętności nabyte tu w Prudniku, w Zespole Szkół Rolniczych będą mogły być rozwijane na tym pełnowymiarowym obiekcie lekkoatletycznym i piłkarskim właśnie przy ulicy Kolejowej 7. Tego właśnie boiska, tej bieżni wówczas z mączki ceglanej był legendarny dyrektor Zespołu Szkół Rolniczych, pan Kazimierz Pałka, już niestety nieżyjący. Myślę, że gdzieś tam w niebie z dumą spogląda na to, co stworzył i co my staramy się tak twórczo i racjonalnie rozwijać. Pozdrawiam przy okazji jego małżonkę, panią Zofię Pałkę.
Po raz kolejny bardzo ważny moment dla gminy, dla powiatu prudnickiego, ale przede wszystkim dla dzieci i młodzieży, która korzystać będzie właśnie z tej nowo wyremontowanej infrastruktury sportowej. Obserwuję wasze twarze, uśmiech, ale też i zniecierpliwienie, bo przecież za chwileczkę ważny moment, zawody. Dla Was dzisiaj to jest najważniejsze. Ja tylko bardzo króciutko. Cieszę się, że do powiatu prudnickiego spływały i spływają tak duże środki, również tu na tą infrastrukturę sportową z Polskiego Ładu. Ta inwestycja nie mogłaby być realizowana. Oczywiście konstrukcja finansowa była również po stronie powiatu prudnickiego, Urzędu Marszałkowskiego. I to tylko pokazuje, że wspólne działania ponad podziałami politycznymi przyczyniają się do tego, że żyje nam wszystkim się lepiej.
A Według planu tuż po zakończeniu poszczególnych konkurencji będziemy wykorować pierwsze trójki, pierwszych trzech zawodników każdej konkurencji będzie otrzymywał medal.
Přijeli jsme sem z Bruntálu, jak jsem říkala, já jsem trenérka z Bruntálu. Přijelo nás tady asi 18, akorát máme tady děti od 9 do 13 let.
To jest mi niezmiernie miło, że mogę w tak fajnej imprezie jak otwarcie takiego obiektu uczestniczyć. Cieszę się, pani tutaj poseł podkreśliła, że współpraca ponad podziałami popłaca. Jestem też tego zdania. Uważam, że jeżeli dobra współpraca między samorządem i rządem jest taka jak tutaj, a taka jest, także takie współprace powodują, że mamy później fajne, oddane obiekty.
Chciałem Wam życzyć, żeby ten obiekt był dla Was drugim domem, żeby kultura fizyczna, która w tym powiecie jest tak bardzo fajnie wspierana przez wszystkie szczeble władzy, była u Was na pierwszym miejscu i żeby ten ruch i aktywność towarzyszyły Wam jak najczęściej w codziennym relaksie, w codziennym odpoczynku. To na ręce może pana dyrektora tutaj szkoły, który jest gospodarzem kompleksu, chciałem od władzy województwa, od departamentu i całego samorządu województwa przekazać takie symboliczne komplet piłek, żeby służył dzieciakom jak najlepiej w ich tutaj rozwoju fizycznym. Dziękuję bardzo.
Cieszę się, że obiekt taki został wybudowany przez starostwo. Drugi niedługo zostanie oddany przez burmistrza, o wiele większy. Uważam, że tamten stadion to będzie chyba najładniejszy stadion lekkoatletyczny w województwie opolskim. Ale tutaj po prostu lekkoatletyka będzie się rozwijała, według mnie. Kiedyś były tradycje w dawnych czasach. Sam tutaj startowałem w latach 60. na zawodach LZS-u. No a w tej chwili w innych warunkach myślę, że to jest dobre posągnięcie władz naszego Prudnika.
Cieszę się, że w Prudniku królowa sportu, lekkoatletyka w ostatnich latach wraca na właściwe miejsce. Cieszę się, że zarówno i powiat prudnicki, jak i gmina Prudnik postawiła sobie za cel, aby ta królowa sportu w końcu mogła się w Prudniku dobrze rozwijać. Mamy piękne tradycje, chcemy te tradycje kultywować. Młodzieży dzisiaj życzę samych sukcesów. Ja mam swojego faworyta dzisiaj w tych zawodach, kibicuję mu w dwóch konkurencjach, także każdy tutaj też, kto przyszedł, trener, rodzic, na pewno ma swoich też faworytów. Życzymy, wszyscy są dzisiaj wygranymi, przede wszystkim ci, którzy sercem zaangażowali się w rozwój sportu ziemi prudnickiej. Każdego burmistrza po piłeczce.
Dziękuję.
To jest mi niezwykle miło, że mogę tutaj w Prudniku być. Gratuluję przede wszystkim panu staroście, że taki wspaniały obiekt powstał i zazdroszczę, bo my w Nysie jeszcze takiego obiektu nie mamy, który byłby oddany, na którym moglibyśmy na obiekcie tartanowym ćwiczyć i trenować. Gratuluję panu staroście, a młodzieży życzę sukcesów i przyjemności z uprawiania tej najpiękniejszej według mnie dyscypliny sportu i dużo sukcesów, jak najlepszych wyników, świetnych osiągnięć i dużo radości tutaj na tym stadionie. Wszystkiego najlepszego.
No jestem zwolennikiem tego, aby jak najmniej gadać, a najwięcej uprawiać sportu. Wobec tego nie będę tutaj chyba nic nowego wymyślał, jedynie myślę, że wszyscy razem, ale to bardzo cieszymy się z tego, że mamy ten obiekt. Niech służy, niech służy, niech służy. Dziękuję.
Uwaga!
Jak się nazywasz?
Karol Wojciechowski.
Zapraszam do dekoracji.
W jakiej konkurencji teraz uczestniczyłeś?
Dziewczęta z kategorii U16 w
60 metrów przez płot.
I jak ci poszło?
konkurencji skok w dal.
No chyba dobrze.
Miejsce trzecie Alicja Juścińska, AZS Opole.
Które miejsce zajęłeś?
Albo pierwsze, albo drugie.
Miejsce drugie Zięba Maja, Szkoła Podstawowa Dytmarów.
A ty się interesujesz lekkoatletyką?
No trochę, ale bardziej piłka nożna.
I miejsce pierwsze Matylda Danu z Racławice.
A grasz w jakiejś drużynie, w jakimś klubie?
Zapraszam w okolice podium i również zapraszam dziewczynki z kategorii
Gram, piątka Prudnik.
Aj, tam za dużo.
I miejsce pierwsze Sobota Zuzanna.